No dzień dobry, witam Was serdecznie w najnowszym filmie i słuchajcie, wybiła właśnie dwunasta czterdzieści. Już za kilka dni będziecie wiedzieli, o co chodzi. Jeżeli teraz nie wiecie, to nie mam Wam tego za złe, ale nastawiłam budzik i robimy drugi dzień zakwasu. <laughs> Na razie sprawa jest banalnie prosta. pięćdziesiąt gramów y, tego, co zrobiliśmy wczoraj. Okej, to niestety idzie do wyrzucenia. pięćdziesiąt gramów nowej mąki i pięćdziesiąt gramów wody. Więc zakwas nakarmiony, y, dodane wszystko y, i wracamy do niego jutro. Czym by był jesienny vlog bez herbatki, więc robimy zupełnie nową. Ostatnio byłam w restauracji i właśnie widziałam jakiś taki ciek- taką ciekawą propozycję. Co prawda jej nie wybrałam, wybrałam swoją, więc tym bardziej jestem ciekawa, czy jest to dobre. I ta herbata będzie na bazie zielonej herbaty z jaśminem, która jest jedną z moich ukochanych i będzie z dodatkiem pomarańczy. I słuchajcie, ja mam teraz bardzo dużo herbat jaśminowych, znaczy bardzo dużo, chyba z trzy rodzaje, ale dzisiaj wykorzystam zieloną z Tekhane z jaśminem. Całkiem jest w porządku, wiecie, nic specjalnego, ale może być. Zalejemy ją niewrzątkiem, poczekamy, aż się zaparzy. Ok, jesteśmy kilka minut później, wyjmuję zieloną herbatę, dolewam trochę y, pomarańczowego soku, dodaję łyżeczkę miodu i konfiturę z pomarańczy. I bardzo ważny składnik, czyli mięta. Podaję przepis. Zielona jaśminowa herbata parzona trzy minuty, jedna łyżeczka miodu, około pięciu listków świeżej mięty, dwie łyżki konfitury pomarańczowej i około trzydzieści, myślę, mililitrów soku pomarańczowego, świeżo wyciskanego najlepiej. Robimy test. Jezu, jakie pyszne! Jakie... O matko! Jakie to jest pyszne! Bałam się tego soku pomarańczowego, ale prze, prze, prze pyszne. Róbcie koniecznie. Siedzę i się zachwycam, bo w restauracji właśnie w menu była zielona herbata i syrop z pomarańczy. A tutaj ta konfiturka, myślę, że dużo lepsza. Yy, I po prostu, och, jakie pyszne. I syrop pomarańczowy nie wiedziałabym, do czego miałabym użyć, a konfiturka, wiecie, do naleśniczków, do grzanek, właśnie teraz idealnie. I uważam, że mięta jest coraz bardziej, ale jednak niedocenianym produktem jesiennym. Moim zdaniem mięta do jesiennych i zimowych herbat jest najlepsza. Właśnie zazwyczaj miałam Yy, Świeżą miętę tylko latem, a w tamtym roku kupiłam właśnie zimą, teraz też kupiłam jesienią, no i po prostu używam do herbat, uwielbiam i ta herbata jest niesamowicie świeża, ale też otulająca przez to, że jest słodka, no i jest taka pomarańczowa i jeszcze ta jaśminowa herbata, o matko, przepyszna. Ja zrobię Piotrowi, to on się zachwyci. O, będę to pić cały czas. Chleb zrobiony, herbata wypita, Piotr czeka na mnie na dole i jedziemy do pracy. Do pracowni, słuchajcie, idę dzisiaj na gołe syry, no bo wczoraj i w ogóle ubieram się dosyć ciepło, no bo właśnie sobie myślę, o, jesienne vlogi, przecież nie mogę być na krótki rękaw i w ogóle. No ale wczoraj miałam zimową kurtkę i właśnie szłam sobie do domu i byłam taka zgrzana, w ogóle wieczorem poszliśmy jeszcze na spacer i ja normalnie szłam bez kurtki. No więc ogólnie jest niezła jazda, no trzeba się pogodzić z tym, że po prostu jest ciepło, więc mam tylko skarpeteczki i biorę na górę jakąś lekką kurtkę. I ogólnie ja mam coś takiego, że jestem zachwycona tą pogodą. Wiecie, ja uwielbiam, jak jest gorąco. No ale też to mnie przeraża, że jest po prostu tak gorąco, jest ocieplenie klimatu. I są we mnie dwa wilki. Ale wydaje mi się, że po prostu we wszystkich tak, y, takie emocje są. No bo z jednej strony się cieszymy, a z drugiej jesteśmy przerażeni. No i tak to niestety będzie teraz wyglądać. No ale no super, no otwarty balkon, jesień, na krótki rękaw, no, no, no cudownie, no, no co ja wam powiem, no. No cudownie. No ale żeby w drugiej połowie października ubierać po prostu kurtkę moich y, wakacji, no jest to hit. Laptop, torebeczka, idę. To jest absolutnie niesamowite, że ta jesień ma wszystko. Ciepło i złote liście. Ja cię.
Słuchajcie, jako żona po prostu biznesmena pakuję właśnie zapachy Neroli, bo Piotr zaczyna sprzedaż stacjonarną w różnych sklepach. Na razie wysyłamy do jednego, do pierwszego. I słuchajcie, dedykowane opakowanka, naklejki ze specyfikacją, yy, po prostu miejsce na patyczki. No ja jestem w szoku, jak wiecie, u nas w Roślinnych Przestrzeniach wszystko z drugiej ręki, najbrzydsze, a u Piotra takie cuda, więc pakuję trzecie w historii opakowanie. Wow, jeszcze tutaj będzie naklejeczka, ale na razie nie ma. Na Instagramie raz właśnie pytałam o sklepy polskich marek. Wiecie, czasami są takie y, sklepiki z różnymi markami, właśnie polskie, ręcznie robione. Y, I szuka Piotr właśnie takich. Więc jak macie na przykład sklep y, jakiś taki właśnie z, polską ma- z polskimi markami w swoim mieście, to możecie dać znać. Piotr się tam odezwie, może będziecie mieli Neroli w swoim własnym mieście. A na ten moment y, na Neroli y, jest fajny tester, zestaw testerów. Y, I to są testery w takich y, małych próbkach, jak z Avon, <laughs> y, jak perfumów, perfum. Y, I mm, właśnie można sobie zamówić albo dziesięć swoich wybranych, które kuszą najbardziej, albo zestaw wszystkich. I właśnie jak zamówicie taki zestaw, to dostajecie minus dziesięć procent na kolejne zakupy. Chcesz coś powiedzieć o swojej marce osobistej?
Ej, tak, żeby się jeszcze nie zamykała, bo do środka idzie kartonik. Taki usztywniający, bo inaczej to by się wy, wy, wiesz, wypadło.
Aha. Dobrze. Myślałam, że chcesz coś powiedzieć do moich widzów, a nie z opieprzem. Szliśmy właśnie z pracowni i idziemy nadać paczki.
Weszliśmy właśnie do domu, po prostu kadr jak z foodbooka. Byliśmy na zakupach, więc pokażę Wam szybko, co kupiliśmy. Pieczarki, yy, pietruszka, brzoskwinie, camembert, burrata, yy, taki chlebek figowy, yy, nowy jogurt, zrobimy od razu test, skyr, wanilia, stracciatella. Kocham wszystko, co stracciatella. Bardzo dobry. Makaron, mm, dżem figowy, uwielbiam. Passata do pomidorówki, dynia, druga burrata, śmietana, czosnek oraz koncentrat pomidorowy. A pokazuję Wam zakupy dlatego, że na TikToku ostatnio znalazłam fantastyczny jesieniarski przepis, więc wstawiłam już, włączyłam piekarnik i zabieram się za robienie tego przepisu. Wydaje się przepyszne i łatwe, więc e, kupiłam taką jak najmniejszą dynię. E, właśnie ten camembert, całą główkę czosnku, więc zabieram się do dzieła. Dobra, najpierw trzeba... Aha, już to nie jest nawet proste, więc przyszedłbyś, Piotr, i mi to <clears throat> ukroił.
Tak. Nie męcz się.
Tylko y, uważaj na swoje palce.
Aha.
No, to jakaś inna dynia.
<laughs> No. No.
No dobra, i co, da się to tak y, koło zrobić, żeby to się zmieściło?
To daj yy, jakiś mniejszy nożyk.
Nie tak, nie tak daleko.
A jak?
No maksymalnie tyle.
Aha.
Hmm. Jest to takie proste, jak ta typiara to pokazywała. Tak to się prezentuje. Wstawię to pewnie na takie dwadzieścia minut minimum.
Odebrałam dzisiaj przed chwilą paczkę z Foto Elbląg. Foto Elbląg. Empik Photo. No i właśnie tutaj są zdjęcia, które muszę posegregować dla mojej mamy, muszę posegregować dla mnie, dla babci. Mamy już dosyć zdjęć po wczoraj, choć mimo wszystko ekscytuje mnie to, więc oszczędzę Wam pięćdziesiąt minut segregowania tego filmu, ale sprawdźmy, cóż tutaj mamy. Słuchajcie, jedno zdjęcie przyszło A trzy, bo mamy ramkę. Ramkę mamy od miesiąca, myślę, albo pół. No i ona jest z tym zdjęciem, w sensie z taką grafiką. Dobrze, że teraz są grafiki, no bo jeszcze niedawno zawsze były zdjęcia jakichś rodzin i jak Phoebe na przykład z przyjaciół myślała, że ten pan z tego zdjęcia to jej ojciec. Było bardzo zabawnie, teraz już tak zabawnie nie jest, teraz jest estetycznie, ale właśnie zamówiłam zdjęcie Piotra z chłopakami. Piotr jest dla nich najlepszym wujkiem, więc niech sobie wiszą. Teraz na urodzinach chciałam zrobić takie ze mną jeszcze i z Marysią, żebyśmy byli wszyscy na tym zdjęciu, ale jeden niestety postanowił pokazać swoją asertywność i się nie dało. <laughs> Żeby było ciekawie, to pokażę Wam kilka jakichś fajnych zdjęć. Piotr podczas budowy naszej altanki. Pięknie. Piotr też podczas budowy naszej altanki. Też Piotr podczas budowy naszej altanki. Ja, minimalistka biorąca pięć zdjęć Piotra budującego altankę, no ale to po prostu jest mega urocze, że on to zrobił. Co by Wam tu jeszcze? W ogóle w tym roku spędziliśmy tak rodzinne y, wakacje, że no też to widać właśnie w tych zdjęciach. Piotr zawsze marzył o tym, żeby mieć taką walizeczkę i ostatnio sobie kupił i jechaliśmy do Warszawy i jechał z nią i to jest zdjęcie spełnionego marzenia. Wspaniałe. Tutaj jeszcze tego nie wiecie, ale byliśmy u Kuby Wojewódzkiego na widowni. Będę o tym mówić w kulturalnych ulubieńcach, ale już macie przedsmak. Tutaj Beken, najlepsze cynamonki, w ogóle najlepsze śniadanie, kawy, wszystko polecam w Warszawie, będziemy wracać zawsze. Tu Piotr na pierwszych zajęciach aktorskich, bo on teraz będzie aktorem, będzie występował w teatrach po prostu.
Tu my przygotowani na śmigus dyngus. Jesteśmy, wiecie, z nami nie ma półśrodków, nie? My lejemy te dzieciaki po bandzie, ale w tym roku się pierwszy raz przygotowały, więc serio było lanie. Tutaj jest takie zdjęcie pełne, o, zdjęcie po prostu po bitwie. <laughs> My nie bierzemy jeńców. Patrzcie to, no trzy zdjęcia, no ale trzy takie istotne, więc spoko. Tutaj w ogóle w tym roku robiliśmy herbatki w kuflach, bo to były największe y, kubki w Krynicy, więc to też jest takie dosyć zabawne. Tu też jest śmieszne zdjęcie. Byliśmy na polu tulipanowym, no i kilka dni później musieliśmy jechać do Krynicy, więc y, wzięłam po prostu wazon y, i jechałam z nim całą drogę, żeby właśnie patrzeć na te piękne tulipany. I się opłacało, bo one chyba stały jeszcze z dwa tygodnie, więc naprawdę pięknie wyglądały. <laughs> To też jest fajne zdjęcie. To jest moja siostra w momencie, kiedy przyjeżdża do mnie i ja jej pokazuję wszystkie ciekawostki z mojego życia. Mówię, kładź się, masz kołdrę obciążeniową, masz poduszkę na oczy, masz y, poduszkę z gryką pod głowę, odpoczywaj. I właśnie to jest y, kwintesencja siostry, ciut więcej. <laughs> Tu ważne zdjęcie. Piotr miał fazę na czytanie książek, to było moje spełnienie marzeń, po prostu jak wieczorami leżeliśmy w łóżkach i czytaliśmy książkę, więc on chodził, kupował sobie w Empiku książki, no i to było po prostu warte upamiętnienia. Tutaj zimowa kolekcja Piotra Świec. Moja okładka do e-booka imbirowego. Piękna ona, yy, pięknie wyszła. To my jako jury, yy, bo moja chrześnica zawsze nam tańczy i ona tańczy przepięknie, więc zawsze patrzymy i się zachwycamy. I zostało to uwiecznione przez moją mamę. Z kwintesencja Piotra yy, przed Sylwestrem, czyli on ma cały dzień spa, maseczki, szlafroczek yy, i po prostu nie może doczekać się tego dnia. Dla mnie Sylwester mógłby nie istnieć, on nie wyobrażasz sobie, żeby Sylwester nie istniał. Tutaj na przykład nasz piękny widok z Kościeliska w górach. Wzięliśmy sobie w tym roku apartament dwupoziomowy i właśnie mieliśmy po prostu jak w bajce. Prze, przepięknie. No właśnie takie były schody. No i oczywiście widok na Giewont. <laughs> No może nie w czas, ale tutaj była loteria właśnie w styczniu Buddy i Piotr niestety nie wygrał. <laughs> Może i stety, no bo e, brudne pieniądze nas nie interesują, no ale wtedy było mu smutno. E, tutaj mam wydrukowany przepis na faworki mojej babci, są najlepsze. No i widzicie, i e, koncert Tymka, na który czekaliśmy sześć godzin, bo miał być o dwudziestej pierwszej, był chyba o trzeciej w nocy, także wspaniała sytuacja. Tutaj wyjazd e, do Hiszpanii i Srajusy. Tutaj Park Güell. Pięknie. O proszę, Walencja.
Pięknie. Walencja albo Sewilla, albo... Już widzicie, człowiek nie pamięta. Moje dwudzieste siódme urodziny to było w Sewilli, czyli tego samego dnia. I jak wiecie, ja y, mam swój ukochany album y, z T K Maxa. On jest ogromny na pięć zdjęć. Y, I ostatnio robiłam w nich porządek, więc pewnie y, mogliście widzieć tego vloga, y, bo on już, w sensie te zdjęcia, które wywoływałam, zajmowały mi ponad połowę tego albumu, y, a teraz zajmują niecałą połowę, nawet myślę, że jedną trzecią, y, bo nawet jeżeli z, z jakiegoś wydarzenia mam pięć zdjęć, to wkładam je do jednej y, koszulki i też jest ta forma właśnie wyciągania tych zdjęć, takiego nieoklepania, y, że można, y, tak wiecie, przerzucić te zdjęcia szybko, a czasami można się zgłębić bardziej, no ja w ogóle codziennie uwielbiam oglądać te zdjęcia, więc to jest hit. Wydaje mi się, że wszystkie zdjęcia zmieszczą mi się tu. Natomiast mówiłam wam, że właśnie nie mogę znaleźć nowego albumu, ale znalazłam właśnie taki fajny, rdzawy kolor. Tutaj można wsadzić swoje zdjęcie, ale wydaje mi się, że jeszcze tam mi się zmieszczą. No ale już brałam jak był, bo wiem, że one mi się sprawdzają, mają świetny rozmiar, tym razem z czarnymi kartkami. No więc ogólnie wiem, że rzucili tak, tak wszędzie w T K Maxach te albumy, więc jeżeli szukałyście, to bardzo serdecznie polecam. Zastanawiałam się, czy kupować dwa takie same, ale pomyślałam, że nie. Piotr też właśnie chciał taki rdzawy, więc fajnie na pewno będzie w użytku. O, i zobaczcie, dwadzieścia minut minęło. Myślę, że fajnie się podpiekło. Wyjmuję. Okej. Okay. I teraz tak. I muszę od razu wsadzić tutaj ten camembert, żeby on się ładnie rozpuszczał. Zaraz jeszcze zobaczę mm, tę rolkę. Ok, czyli szybko wsadzamy to, żeby właśnie ta para ładnie to rozpuściła. Ok. Ta góra powinna w ogóle być przekrojona i odcięta, ale no nie będziemy tak robić. Niech to się tak przykryje. Teraz muszę to jakoś tak... Ale, ale to wszystko jest gorące. W którym momencie ja mam to wszystko ogarnąć? Mi się to nie rozpuszcza, więc wydaje mi się, że ja to sobie wsadzę jeszcze do piekarnika wyłączonego, ale nagrzanego. Cały ten talerz, bo to jest Bolesławiec, więc on może sobie być w wysokich temperaturach i mam nadzieję, że to szybciej właśnie takim półotwartym. Zrobiłam też trochę tej, cuki- tej dyni. Ona będzie do czegoś innego, ale jeszcze nie wiem do czego, no ale nie chciałam wyrzucać. Dobra, i teraz pokroję pietruszkę.
Do obiadu naleję sobie zakwas z Olini, bardzo dobry. No słuchajcie, wyszło to przepięknie, yy, tylko właśnie nie wiem, czy nie za krótko, albo ktoś mnie oszukał. <laughs> Yy, no bo frytki super zrobione, dynia super mięciutka, ale czosnek no nie wyciska się tak jak tej kobiecie na filmie i też zauważyłam, że ona już wsadziła gotowy ser. Ja jeszcze tak z pół godziny, może piętnaście minut, podtrzymałam właśnie to w zamkniętym, ciepłym piekarniku, więc ten ser rzeczywiście tak fajnie się podgrzał, ale zdecydowanie się nie rozpuścił. Mega dobre. No to ogólnie nie mogło się do, nie udać, bo przepyszne ziemniaki, przepyszna dynia, przepyszny ser, uwielbiam pietruszkę, więc naprawdę dobre, tylko że właśnie mm, dynię da się jeść łyżką, a ten ser jednak trzeba kroić, więc na pewno powtórzę i myślę, że to właśnie jak ktoś przychodzi, mm, to genialny przepis, ale właśnie będę sobie to teraz jadła łyżką i na pewno dopracuję. Mega dobre, mega polecam. No trzeba przyznać, że jesieniarsko jest potężnie. No słuchajcie, to jest tak pyszne, że biorę mamie e, i szybko idę zanieść jej, żeby sobie zjadła. Może nie ciepłe, ale może sobie wsadzi e, do piekarnika i odgrzeje. No po prostu pyszne, róbcie. E, ja nie chciałam, żeby się zmarnowało, też nie chciałam się tym przejeść. Mm, wiedziałam, że <laughs> nie zjem całej dyni, e, no ale nie wiedziałam, że wyjdzie takie dobre, więc e, lecę do niej, zaniosę i zaniosę od razu zdjęcia i później do Was wracam. Wróciłam do domu. Moja mama ogólnie mieszka ode mnie jest pięć minut drogi, ale na redukcji właśnie nauczyłam się, że chodzenie jest super i że trzeba chodzić i że ja lubię chodzić. I ja chodzę, lubię, idę, oddaję jedzenie i wracam. W ogóle taka ciekawa sytuacja. W elbląskim Carrefourze zrobili przemeblowanie i teraz na wysokości ręki i oczu, wiecie, tak, nie że tak ręka na dole, Są produkty carrefourowskie. I mi się wydawało, że wiecie, mm, zawsze się robi takie zakupy świadome i nie wiadomo co. A teraz jak wracam do domu, to ja mam tylko carrefourowskie produkty. To jest takie zabawne, że po prostu sięgamy po to, co jest na wysokości oczu. I sobie myślisz, nie, na pewno nie. A normalnie ja tak. I myślę, że wiele osób też. Więc miałam taką przepyszną konfiturę z Charlotte. Sprawdźmy konfiturę z... O matko, i zarąbisty skład. W sensie jest bardzo słodka. Mm, ale wiecie, nie ma żadnych tam gubień. Zrobię sobie herbatki i wyjmę z piekarnika mm, jedzenie, bo zaniosłam mamie, to wszystko trwało może dziesięć piętnaście minut, więc na pewno jeszcze jest cieplutkie, a może jeszcze cieplejsze, że ten ser taki roztopiony. Tu zrobiłam sobie Earl Grey, tu zieloną i słuchajcie, y, zrobiłam trzydzieści mililitrów soku, tak żeby było wiadomo. I teraz tak, trzydzieści mililitrów soku, jedna łyżeczka miodu. I to jest tak słodkie, że dodam tego jedną łyżeczkę też. I mięta też pięć listków około. I no to właśnie musicie, wiecie, sprawdzać, czy lubicie słodkie, czy nie. I ta konfitura, myślę, że to ona właśnie jest takim, czyn-, takim czynnikiem zmiennym, że te wszystkie inne składniki dobrze dodać w takich proporcjach, a właśnie konfiturę pomarańczową w sprecyzowanych pod siebie. Także taki jesienny klimacik u mnie. I słuchajcie, tutaj zobaczcie, jak się ładnie rozpuścił ten ser teraz. Moim zdaniem nie powinno się wsadzać czosnku do tej dyni. Może ona nabiera smaku, no prawdopodobnie tak, ale jeżeli już, no to taki już w płatkach i od razu dać ten ser. No dzięki temu ten ser będzie po prostu mega fajnie roztopiony, ale danie proste, a przepyszne i efektowne i ja to lubię najbardziej. Prosto, łatwo, efektownie. To opis mojej kuchni. Na pewno będę musiała te zdjęcia podpisać, ale chcę to zrobić, jak będzie jakiś taki po prostu wolniejszy czas. Yy, a dzisiaj jest jakiś taki trochę pęd, więc powkładam sobie zdjęcia i potem powolutku. Jak wiecie, ja podpisuję zdjęcia datami, ale też chcę podpisać ludzi, którzy są na danym zdjęciu, bo często jest nas więcej na zdjęciach, ale dzisiaj tak sobie na spokojnie to powkładam i w jakiś inny, luźniejszy dzień po prostu yy, sobie je popodpisuję.
I'm falling way as I
Ogarnęłam zdjęcia, wszystkie wsadziłam, yy, i zawsze zdjęcia na komputerze wydają się niewystarczające. Wydaje się, że za mało, za mało, jeszcze więcej. A jak już są wydrukowane, to zawsze jest za dużo. Zawsze, po prostu zawsze. Ale wyszło super. Myślę, że jeszcze jeden rok do następnego października zmieszczę w tym jednym właśnie albumie. I ogólnie no to jest super właśnie pomysł, żeby jedno wydarzenie w jedną koszuleczkę wkładać, no bo właśnie nawet nie chodzi o ilość zdjęć, tylko o miejsce, ile, o to, ile miejsca zajmują albumy. Jednak sporo. Więc fajnie, jak można to jakoś tak skumulować. Ja tymczasem się z Wami żegnam, piję swoją herbatkę yy, i widzimy się zapewne jutro. Buzieczki, do zobaczenia już bardzo niedługo. Pa, pa!